Komunikacja językowa jest realizacją e, współdziałania e, werbalnego co najmniej dwóch podmiotów. Choć, jak mówi Watzlawick, nie można nie komunikować. W zasadzie rozumie się pod tym pojęciem interakcję o charakterze intencjonalnym.
Komunikacja jest rodzajem praktyki. Jest regularna, stopniowo i sukcesywnie rozwijana w procesie socjalizacji. Jest poddawana również ciągłej ewaluacji, autoewaluacji pod kątem jej skuteczności. Jej specyfika zależna jest również od ról komunikacyjnych. Ponadto uczestnicy aktu komunikacji muszą wykazać się pewnym pakietem kompetencji, by komunikacja była skuteczna.
Komunikacja językowa to proces, w ramach którego dochodzi do względnego skomunikowania stanów mentalnych poszczególnych uczestników jakiegoś układu komunikacyjnego. Co do zasady mamy do czynienia z działaniem mentalnym, działaniem językowym oraz z tym, co się pomiędzy tymi aktorami, jak powiemy inaczej, zdarza. Zdarzenia te, teksty, nie są znaczące same z siebie, stąd skorelowanie, o którym mówiłem, musi być względne.
Na komunikację językową możemy spojrzeć bardzo technicznie mówiąc, i tak czynią lingwiści, że to użycie tekstu. Ale chciejmy spojrzeć na komunikację, drodzy Państwo, trochę inaczej, mianowicie na całą magię tego procesu, który się dzieje w momencie, kiedy my komunikujemy. My zawsze komunikujemy albo z sobą, albo z innymi osobami i, tworz, i komunikując z innymi osobami, pokazujemy, kim jesteśmy. My tworzymy swoją tożsamość, tożsamość indywidualną, my tworzymy tożsamość zbiorową, czy to będą małe społeczności, większe, czy narodowe społeczności. To język jest w komunikacji, jest budulcem naszych tożsamości i tożsamości zbiorowych. I to uważam, tą perspektywę patrzenia na język uważam za bardzo, bardzo istotną.